W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami będziemy spacerowali po Sanoku.
Zaczynamy od cmentarza jeńców radzieckich. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden czterdzieści cztery w miejscowości Olchowce, które obecnie są dzielnicą Sanoka, istniał obóz dla jeńców radzieckich Stalag trzysta dwadzieścia siedem. Był to jeden z najstraszniejszych obozów jenieckich. Faktycznie służył do ich eksterminacji. W wyniku nieludzkich warunków oraz celowej eksterminacji zginęło w nim kilka tysięcy żołnierzy Armii Radzieckiej. Pozostali przy życiu zostali rozstrzelani podczas likwidacji obozu w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Zmarłych i zamordowanych jeńców grzebano w miejscu znajdującym się nieopodal obozu. W zbiorowych mogiłach spoczywa ich tutaj około dziesięć tysięcy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku urządzono tu istniejący do dziś cmentarz, który w dwa tysiące trzecim roku został wyremontowany przy udziale ambasady Federacji Rosyjskiej. Wychodząc z cmentarza jeńców radzieckich, możemy dojść do linii Mołotowa. Za cmentarzem na wzgórzu znajdują się pozostałości po wysadzonym w powietrze bunkrze. Linia Mołotowa biegnie wzdłuż Sanu od Bóbrki koło Soliny przez Lesko, Sanok, Dynów, Bachów do Krasiczyna. Prezentuje radzieckie i niemieckie zabytki sztuki fortyfikacyjnej okresu drugiej wojny światowej. Obiekty powstały w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden wzdłuż linii granicznej powstałej po podziale drugiej Rzeczpospolitej przez armię radziecką i niemiecką. Na szlaku można zobaczyć obiekty o różnym stopniu zachowania, to jest znacznie zniszczone oraz zachowane w całości. Na odcinku bieszczadzkim Rosjanie zdążyli wznieść siedemdziesiąt jeden schronów, między innymi dwa w Bóbrce, dwa w Myczkowcach, siedem w Lesku, pięć w Woli Postołowej, piętnaście w Załużu, trzynaście w Olchowach, trzy w Dobrej, dwa w Uluczu. To zapewne nie jest ostateczna liczba. Najwięcej jest tak zwanych bunkrów polowych, jednoizbowych. Oprócz tego w Lesku, Załużu i Olchowie są kompleksy składające się z kilkunastu bunkrów, tak zwane punkty oporu. Szlak liczy około stu pięćdziesięciu kilometrów.
Początek szlaku znajduje się w Solinie, przy zaporze. Są tam liczne parkingi samochodowe. Na drogowskazach do poszczególnych obiektów znajdują się pozycje G P S-a. Idziemy na spacer po Sanoku. Najstarsza wzmianka o Sanoku pochodzi z tysiąc sto pięćdziesiątego roku, gdy ziemia sanocka należała jeszcze do Rusi. W tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym roku Sanok otrzymuje prawa miejskie, a rok później król Kazimierz Wielki przyłącza ziemię sanocką do Polski. Za jego panowania w miejscu dawnego ruskiego grodu powstaje gotycki zamek, który w latach tysiąc pięćset dwadzieścia trzy do czterdzieści osiem na polecenie Bony Sforzy zostaje przebudowany w stylu renesansowym. W ramach wdzięczności wobec Bony za troskę nad miastem w jednym z pól herbu Sanoka umieszczono nawet herb Sforzów, przedstawiający na białym tle zielonego węża w koronie połykającego dziecko. Ona sama na zamku nigdy nie była, ale przebywali między innymi Kazimierz Wielki, król Władysław Jagiełło i jego trzecia, a także czwarta żona. Kościół i klasztor ojców Franciszkanów. Zgodnie ze średniowieczną tradycją wynikającą z prawa magdeburskiego, w rogu rynku usytuowany musi być kościół.
Kościół i klasztor ojców franciszkanów znajduje się w południowo-wschodniej pierzei sanockiego rynku, a oni sami zostali sprowadzeni do miasta w tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym roku. Budowlę stanowią neoromański zespół klasztorny, a jego obecny kształt architektoniczny pochodzi z tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Świątynia ma charakter orientalny, to znaczy jest skierowana na wschód i jej wnętrze jest bogato zdobione. W ołtarzu głównym, pochodzącym z osiemnastego wieku, znajduje się łaskami słynący krzyż z drugiej połowy siedemnastego wieku. W lewym ołtarzu bocznym umieszczony jest obraz Matki Bożej Pocieszenia, Pani Ziemi Sanockiej. Pochodzi zapewne z pierwszej połowy siedemnastego wieku. Przechodził gruntowną renowację w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy i dwa tysiące dwa. Jest on mylnie identyfikowany z obrazem przywiezionym z wyprawy moskiewskiej przez Krzysztofa Taranowskiego, wzmiankowanym w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Prawy ołtarz boczny jest poświęcony świętemu Antoniemu z Padwy. Znajduje się w nim siedemnastowieczny obraz świętego w złoconej ramie z początku osiemnastego wieku. Umieszczono jedenaście medalionów obrazujących sceny z życia świętego Antoniego. W kruchcie kościoła wisi krucyfiks z pierwszej połowy siedemnastego wieku. Epitafia inskrypcyjne pochodzą z osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Warto też przejść przez krużganki i wstąpić do kaplicy pochodzącego z Sanoka świętego Zygmunta Gorazdowskiego. Na rynku stoi pomnik Zdzisława Beksińskiego, który zginął w dwa tysiące piątym roku.
a jego prace są wystawiane w Muzeum Historycznym w Sanoku. Plac Świętego Jana graniczy od południa z rynkiem oraz od północnego zachodu z ulicą Zamkową. Południową pierzeję placu stanowi zabytkowa kamienica oraz willa rodziny Zaleskich. Od wschodu placu umiejscowiona jest skarpa i roztacza się widok na dzielnicę Błonie oraz dalsze tereny Sanoka i okolic. Gotycki zamek postawiony w miejscu dawnego ruskiego grodu, przebudowany w latach tysiąc pięćset dwadzieścia trzy do czterdzieści osiem na styl renesansowy. Z dawnej budowli zachowała się do dnia dzisiejszego tylko centralna część. Wzgórze zamkowe oddziela od starówki głęboka fosa. Obecnie w murach zamku mieści się Muzeum Historyczne założone w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Posiada najcenniejszą w kraju kolekcję ikon oraz największy zbiór prac wybitnego polskiego artysty Zdzisława Beksińskiego. Pod dziedzińcem zamkowym znajdują się dwa niemieckie schrony zbudowane w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści czterdzieści jeden jako element tak zwanej pozycji granicznej Galicja. Strzegły one funkcjonującej w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden granicy pomiędzy Generalnym Gubernatorstwem a Związkiem Radzieckim. Aktualnie zostały zakończone prace remontowe. Celem była rekonstrukcja południowego skrzydła zamku i rewitalizacja dziedzińca. W podziemiach starej i nowej części muzeum mieszczą się ekspozycje sztuki współczesnej, wystawa historyczna oraz sala konferencyjna. Podziemia nowego skrzydła połączone zostały z przejściem z niemieckim bunkrem z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści czterdzieści jeden. Stanowi on dodatkową atrakcję turystyczną. Ławeczka dobrego wojaka Szwejka. Dobry wojak Szwejk to chyba jedna z najbardziej sympatycznych postaci, która kiedykolwiek odwiedziła Sanok. Bohater książki Jarosława Haszka Przygody dobrego wojaka Szwejka. Przebywał w mieście w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Według tejże książki usiłował wyciągnąć z domu uciech na ważną wojenną naradę swojego porucznika Duba.
sprawdzającego, czy jego podwładni nie oddają się rozpuście. Dziś można spotkać Szwejka siedzącego na ławeczce i palącego fajkę po drugiej stronie ulicy, gdzie według autora książki znajdował się dom publiczny. Warto przysiąść się do niego według tradycji, potrzeć nos, gdyż w końcu szczęścia w miłości nigdy za wiele. Synagoga w Rymanowie, wzniesiona w pierwszej połowie siedemnastego wieku, jest najstarszą świątynią żydowską na Podkarpaciu, jedną z najstarszych w Polsce. Zbudowana z kamieni rzecznych, piaskowca i cegły, była wkomponowana w system murów miejskich Rymanowa. Obecnie trwają prace przy jej odbudowie. Położono nowy dach, wstawiono okna, zrobiono posadzkę.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.